W Kulturze na dzień dobry. Dzisiaj autorka utalentowana pod wieloma względami. Będziemy mówić o twórczości pisarskiej pani Anety Skarżyńskiej. Witamy bardzo serdecznie.
Dzień dobry, panie redaktorze.
Artystki z Wrocławia, ale też malarki, śpiewaczki operowej. Co jest?
Plastyka.
Plastyka. Dużo tego włączy się w tych książkach, bo też pani sama je ilustruje. Powiedzmy w takim razie mamy cykl Wyspy i on tu się wydarzenia rozgrywają w operze.
A częściowo w operze, dlatego że załóżmy, zacznę od książki Podróż na Operiona. Tutaj głównie wydarzenia rozgrywają się w tej książce Podróż na Operiona. Zaczyna się od renesansu, kończy się na epoce na roku 1830 i na śmierci Vincenzo Belliniego, czyli jest to niezły pasaż historyczny, ale tak naprawdę to nie jest historia opery, to jest książka multiprzygodowa, bogato ilustrowana ilustracjami z gatunku realizmu magicznego, które sama robiłam na przestrzeni kilku lat. I tak naprawdę są to zakulisowe historie, nierzadko mrożące krew w żyłach, opowieści, opowiastki, anegdoty, czasami bardzo śmieszne, czasami traumatyczne.
Wszelkie podobieństwo do prawdziwych osób i zdarzeń przypadkowe?
Jeden do jednego. To są historie, do których robiłam research na przestrzeni kilku lat, a w związku z tym trafiłam do takich osób i do takich perełek, które potem otwierały mi drogę do następnych perełek. Bo, panie redaktorze, to ja panu zadam pytanie. Czy pan wie, kto jest matką liposukcji?
Nie mam zielonego pojęcia.
Myśli pan, że to jest...
Zastanawiam się, kto jest ojcem, ale nie chcę tutaj strzelać.
No, powiem panu, że liposukcja nie jest wymysłem XX czy XXI wieku.
A, czyli to nie jest imię.
Nie, liposukcja to jest odsysanie tłuszczu, której matką była tej liposukcji śpiewaczka operowa o nazwie czy nazwisku Marie-Louise Desmartin, diva z piekła rodem.
A, to przepraszam.
I to ona weszła w 1687 roku w kooperację z rzeźnikami, którzy, i to jest postać autentyczna,
Czy se pod koniec XVII wieku odsysała już sobie tłuszcz?
tak, nie to, że odsysała, nie, ci rzeźnicy troszeczkę jej poobcinali boczków, mało tego, przeżyła operację, zakutali ją jakąś tam, prawda, zawiązali, przeżyła operację, wybudziwszy się z tej operacji, czuła się słabo silna i zażądała obiadu, więc jej ugotowali obiad na bardzo specjalnym rodzaju tłuszczu. I to jest To już jest legenda z tym tłuszczem, na którym jej zrobiono obiadek, aczkolwiek
Na swoim własnym, jak rozumiem.
<laughs> dobrze pan rozumie, panie redaktorze. I tego typu perełeczki pojawiają się i tego typu sensacje pojawiają się w całej podróży na Operiona. Jest też Carlo Gesualdo z Wenozy, czyli sadysta, madrygalista, czy też sadomasochista, madrygalista, który swoją żonę nabił na halabardę, po czym zadał jej 28 ciosów sztyletem. Jest też potężny rozdział o obalam mity na temat Salieriego i Mozarta. No jest też oczywiście o największym brudasie wśród kompozytorów, czyli nie zgadnie pan, Beethoven.
Nie.
Beethoven był takim flejtuchem, że trzeba było z niego dosłownie zdzierać na siłę ubrania. Wtedy, kiedy był upity i go włożono, wkładano go do wanny, myto go, zdejmowano z niego wszystkie ubrania, przebierano go. To są tego typu rzeczy, zakulisowe historie, o których większość nawet ludzi związanych z muzyką na co dzień niekoniecznie ma pojęcie.
I skąd się bierze takie historie? Gdzie one są napisane, gdzie pani sięga do tych źródeł?
No cóż, jako zbieraczka przygód, kolekcjonerka sensacji, grzebię, dłubię i wygrzebuję takie perełeczki. To są biblioteki. Największe odkrycia zresztą odbywają się gdzie? Właśnie w bibliotekach. To jest research internetowy, niekoniecznie na polskich stronach internetowych. No ale dość o tym. Te książki natomiast, część w tej powieści od rzeczy.
Wyspy Pieprzowe na przykład.
Tak, to już jest książka super realistyczna, początek lat 90., środowisko wrocławskie artystyczne, a więc plastycy, muzycy, aktorzy, reżyserzy przeplatają się. Wyspy Paprykarzowe to jest
Sama nazwa wskazuje Szczecin.
Szczecin, dlatego że tak jest.
Paprykarz szczeciński, tych z państwa, którzy...
Główna bohaterka ma 15 lat, kończy się jej przygoda wyjazdem do Wrocławia, a z kolei Wyspy Naftalinowe, rzecz się dzieje i w Goleniowie, i w Szczecinie.
Czyli znowu zachodnia Polska.
Tak, tak, tak.
Bardzo ciekawy teren. Ludzie, którzy często sami nie wiedzą, skąd się wzięli w danym miejscu, wiedzą o...
Wiedzą, panie redaktorze, bo z Kresów, cały mój ród z Kresów, praktycznie no, aż z Witebska, z Nowogródka. I ktoś, kto mówi, że jest ze Szczecina, to ja panu gwarantuję, że jest <laughs> z Kresów Wschodnich. No, wiadomo, po roku 1945 część ludzi trafiła tam na mocy nakazu zasiedlania uzyskanych ziem zachodnich.
W oczywisty sposób, tak?
Tak.
To są bardzo ciekawe tereny, takie również dla nas, bo tam jest troszkę inna świadomość narodowa polska. Wydaje się być w stosunku do tych południowo-wschodniej Polski rozmyta, taka bardziej otwarta na nowinki. No nie wiem, nikt nie zaprotestował, nie było w Gdańsku, we Wrocławiu protestów, jak biało-czerwoną flagę książąt piastowskich zamieniono na żółto-czarną. Sami książęta zamienili, ale później dziwne to wszystko jest, w dziwną stronę idzie i tak przyglądamy się z niepokojem.
No tak. Tak, ale Wrocław to bardzo kolorowe miasto i chyba jedyne w Polsce, które żyje nocą. Wrocław by night. No i właśnie część akcji rozgrywa się w środowisku typowo artystycznym Boemy, wrocławskiej początku lat 90. Z pewnym przekierowaniem do Warszawy, gdyż główna bohaterka wyjeżdża do Warszawy. Kolejna książka, która jest w trakcie tworzenia, to już będzie Warszawa. No a Podróż na Operiona to...
Czyli co, Wyspy Lornetowo-Meduzowe będzie tytuł?
Nie, nie podam teraz tytułu, to jest tajemnica, ale wierzę, że będzie równie ciekawa jak cała ta kolekcja. No i oczywiście też jestem w trakcie kończenia powrotu z Operiona, gdyż podróż na Operiona to jedno, a powrót z Operiona to jest druga część, aczkolwiek każdą z tych książek można czytać oddzielnie. I mało tego, niektóre rozdziały, mimo że są chronologicznie poukładane, to stanowią odrębną przygodę danej bohaterki, czy też danego bohatera i można czytać je również na wyrywki. Ale to jest socjalistyczna beczka śmiechu, tak czy owak.
No proszę, tak jak każdą książkę. Bardzo się cieszymy, że zawitała pani do nas i przedstawiła naszym widzom swoją twórczość, cenne.
I ja się cieszę.
Zawsze jest jakaś oferta na prezent świąteczny, bo teraz trwa intensywne myślenie, co tutaj dać.
A to na pewno.
Więc właśnie może taką książkę pani.
Tak, jak najbardziej. Książki są do nabycia, można zamówić je w Empiku, można nabyć je przez internet. Są różne możliwości, ale ja szczególnie swoje książki polecam tym, którzy boją się muzyki klasycznej, uważają ją za rzępolenie, boją się opery, nigdy nie byli w operze, a gwarantuję im, że cała ta historia jest to historia, mimo iż osadzona i związana z operą, to tak naprawdę wszyscy ci bohaterowie, geniusze, pokazują swoją najbardziej ludzką twarz i ludzie, którzy są przyzwyczajeni do opery jako czegoś napudrowanego tworu, mocno skostniałego, tak naprawdę znajdą tutaj najbardziej z możliwych ludzkich twarzy wszystkich artystów, którzy tutaj przewijają się, łącznie z kastratami, którzy święcili triumfy na scenach oper barokowych, Doby, no właśnie, tak, tak było, tak.
Tak było. Tak było. Bardzo pięknie dziękujemy. Aneta Skarżyński, autorka książek, artystka, uzdolniona pod wieloma względami.
Dziękuję również. <laughs> Dziękuję, panie redaktorze, dziękuję państwu.
A Państwa teraz zapraszamy na prognozę pogody, po której będziemy rozmawiać o biznesie. Jakub Wiech dzisiaj, Energetyka 24 i właśnie o zielonym dealu dla Europy będzie rzecz już za kilka chwil.